Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Kolejny fragment, którym się zajmiemy, jest to fragment zapisany w Ewangelii Mateusza w dziesiątym rozdziale w wersecie trzydziestym. Bardzo krótkie zdanie. Nawet wasze włosy na głowie wszystkie są policzone. I tak powiem wam szczerze, że się zastanawiałem, co mam powiedzieć na temat tego fragmentu. Ale no tak dwa, trzy zdania myślę, że będę w stanie tutaj powiedzieć, podsumować jakoś tą myśl. Dlatego, że nie wiem, czy ktoś z was zadał sobie kiedykolwiek trud, żeby policzyć włosy, jakie ma na głowie. Jest kilkaset, może tysięcy, czy nawet milionów, nie wiadomo dokładnie ile. I nawet jak jakieś włosy wypadną, to w ich miejsce rosną nowe. A Pan Bóg jest w stanie powiedzieć dokładną liczbę tego, jak, ile włosów mamy na głowie. I ktoś może powiedzieć, no i po co taka inf- nam informacja w Biblii, tak? Co z tego, że Pan Bóg zna wszystkie nasze włosy? No to jest bardzo ważna informacja, dlatego że to pokazuje, że dla Boga każdy z nas jest tak istotny, że On tak skrupulatnie się nami interesuje, jest tak bardzo zaangażowany w życie każdego z nas, że zna nawet liczbę włosów na naszej głowie. Ale jeżeli, a jeżeli On takie rzeczy wie, to czyż powinniśmy się martwić o to, w jaki sposób nasze życie się ułoży, tak? Czy w jaki sposób rozwiązać na przykład jakieś tam nasze problemy i tak dalej. Zresztą tutaj dalej jest powiedziane, nie bójcie się, jesteście więcej warci od wróbli, bo taki jest kontekst, tak? I po co się macie troszczyć o to, co będziecie jeść, co będziecie pić, skoro Pan Bóg zna nawet wasze włosy na głowie, wie ile ich jest. Często w naszym życiu jest wiele troski, wiele zmartwienia. Ja nie mówię o tym, żebyśmy w ogóle się nie martwili, bo um, moim zdaniem, mogę być w błędzie, ale jest to niemożliwe, żebyśmy się nie martwili. Po prostu jest to niemożliwe. Natomiast na pewno w momencie, w którym znamy Boga, znamy Jego możliwości, jesteśmy pewni Jego miłości, akceptacji, troski, żyć jest o wiele łatwiej i człowiek martwi się mniej, martwi się krócej, dlatego że wie, że swoje problemy, swoje jakieś trudności, kłopoty ma komu powierzyć.
I bardzo dobrze jest mieć taką świadomość, że jesteśmy dla kogoś tak bardzo ważni. Wiecie, jeżeli ktoś zna ilość moich włosów na głowie, to jest to równoznaczne dla mnie z tym, że jestem dla niego bardzo drogi, że troszczy się o mnie ponadprzeciętnie. Zobaczcie, dzisiaj żyjemy w takim świecie, gdzie coraz większa jest obojętność. Ludzie są coraz bardziej tacy zobojętniali, nieczuli dla siebie nawzajem. Nawet Jezus to zapowiedział, tak, że miłość wielu oziębnie. Ale jednak jest ktoś, kto tą miłość, to zainteresowanie, to współczucie dla nas ma. To jest bardzo dobra informacja. Tym kimś jest właśnie nasz Bóg i za to Mu podziękujmy. Panie Boże ukochany, chcę Ci bardzo podziękować za to, że Ty bardzo się troszczysz o nas, Panie. Ty wiesz o nas wszystko. Znasz dokładnie każdego z nas. Nawet Biblia mówi, że Ty nie potrzebowałeś nikogo pytać o to, co jest w człowieku, bo sam doskonale wiedziałeś, co w człowieku jest. I pomimo tego, że wiesz o nas dosłownie wszystko, wszystkie nasze słabości znasz, wszystkie nasze zalety, znasz nawet ilość włosów na naszej głowie, to pomimo tej całej wiedzy nie odrzucasz nas, nie potępiasz, ale pragniesz z nami przebywać, chcesz żyć z nami blisko, pragniesz nam błogosławić, przeżywać z nami różne rzeczy, dzielić się z nami Twoją miłością. Dziękujemy Ci, Boże, za to i spraw, abyśmy w dzisiejszym dniu i w każdym kolejnym, ale zwłaszcza w dzisiejszym, Panie, który jest kolejną decyzją, kolejnym momentem, w którym możemy właśnie albo pójść za Tobą, albo, albo i nie. Żebyśmy mogli odczuć, Panie, tą bliskość, tą miłość, tą akceptację i aby to pociągnęło nasze serca ku Tobie. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję, kochani, za kolejny dzień, który spędziliśmy wspólnie nad Słowem Bożym. Życzę Bożego błogosławieństwa i zachęcam do tego, abyście zasubskrybowali nasz kanał, żebyście zostawili jakiś komentarz, pamiętali o lajkach, bo to też zwiększa zasięg naszych filmów. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.